Cześć, dzisiaj jesteśmy na targach camping, nie, karawan, camping, coś tam show, nie? W każdym bądź razie
Camping Caravan Show.
jesteśmy na kempingu i na show. W każdym bądź razie jesteśmy dzisiaj we dwójkę. Jest piąteczek i chcielibyśmy was zaprosić na trochę inne spojrzenie na te, na te targi, z tego względu, że będziemy szukać inspiracji do przeróbki samochodu osobowego na czas podróży, aby takie osoby na przykład jak my, jak Kuba, pozdrawiam cię, w swoich samochodach byli w stanie zorganizować się w trakcie jazdy i żeby im rzeczy nie latały po, po podłodze.
Nie latały po wszystkim i było bezpiecznie w tym momencie, tak?
Tak.
Bo wiadomo, że wszystkie luźne rzeczy nie są bezpieczne przy okazji jakiejś e, kolizji, tak?
A oprócz tego, żeby w takich samochodach osobowych dało się po prostu funkcjonować, oprócz tego, że się w nich jedzie. Natomiast nie chodzi tu o przerobienie osobówki czy busa na kampera, tylko przerobienie osobówki czy busa na
Wygodną jazdę, tak?
wygodny samochód do jazdy, dokładnie. Więc zapraszamy Was.
Jakieś tam schowki, nie schowki, oświetlenia, będziemy szukać tego typu rzeczy.
Mam nadzieję, że nakręcimy Wam dużo materiału po to, żeby ten materiał pojawił się jak najszybciej, więc wchodzimy, wchodzimy, jedziemy. Uuu, jak tu ładnie jest. Camp for Mountain. Jest taśma lodowa w koło. To jest kolejny pomysł do roz rozmyślenia, rozwiązania. To ja sobie pozwolę wejść. O! I tu jest taka lampka. Taka lampka.
Ona jest na U S B wsadzona, wiesz?
A, czyli tu jest coś zamontowane.
Tu jest lampka, a to oprócz tego masz na U S B.
Przyczepie. O, widzę ją.
Ale
No, włączysz ją? A.
nie wiem, co się...
No, podświetla się. Okej. Okay. Lampki. Lampki LEDowe.
To jest półeczka. Dobra. O, i tu, Kuba, jest coś takiego. Jest to produkcji Dometic. Oni mają takie szyny dwunastowoltowe, sprzedawane na metry. E, I w które wchodzi taki, takie cudo w formie lampki. Również można zamówić cudo, które ładuje telefony. Jakie tu są ładne, ładne, ładne lampki. Jest to fajnie wymyślił. No i to też jest tutaj na tej szynie takiej.
Na tej szynie. Mhm. I z kolei na szynie masz też LEDa, zobacz.
Tak? Leda takiego podłużnego.
Mhm.
No dobra. No tak, ale to musisz mieć yy,
No wiem, musisz mieć tyłem jakiś symbol.
jakiś... Fo- tak.
Fotel.
O, tu mamy taki w drzwiach. Organizer gumowy. On tu jest chyba pod obudowę tego wszy- e, zamontowany, więc nie ma sposobu, jak to jest zamontowane, ale jest, ale to jest też pomysł na zabezpieczenie rzeczy, które jadą z nami w samochodzie.
Nie wiem, taka szczelinka.
No tutaj, słuchajcie, tutaj coś można by było powstawiać, jeśli chodzi o...
No i co, ci nie będzie tu wypadać?
Ale wiesz co? Ja bym się bał, że ktoś sobie potem, <laughs> potem ręce potnie normalnie. O, Kuba. Taki pomysł na organizer. Bierzesz taką gumkę, bierzesz jakieś takie dwa, trzy, sześć kołków, owijasz i masz organizer. Budowywać do, jakby dobudowywać do ściany właśnie coś takiego, takie lekko odsunięta sklejka, a w środku z taką małą przegródką, to wszystko y, zasłonięte takimi właśnie gumkami. Właśnie od boku ścian. Istnieją takie fajne systemy szynowe, które tutaj pozwalają ci wsadzić coś i do i przyczepia, przyczepiać się. O! Wieszaczki. Tego typu rozwiązanie. Półka z takimi gumowymi No właśnie. Tu jest tak...
Dałem.
Ale tu możesz zdjąć.
Ale w sensie, że to się... A nie, przesuwa się. Jak już przestaniesz naciągać, to się przesuwa. Jak jest naciągnięte, to się nie chciało przesunąć.
A to też jest fajny pomysł. Że jest taka... Są... Jest półka, półka, półka. Tutaj są takie gumki. I organizery z jakiegoś materiału czy z czegoś.
I żeby nie wypadały, to masz ten.
No.
To?
Półki, tak. Fajny pomysł.
To jest... Bo to jest na materiałowe, na
Materiałowe na, na, na napy.
taki patent.
O.
Ale z drugiej strony też możesz do tego się dostać. Bo strona szafka.
To jest, to jest fa fajny patent. To jest...
I ze środka i z zewnątrz. Nie musisz wchodzić do środka, żeby wejść do szafeczki. A to?
Połóż, on się wysuwa tak jakby, tak jakby szuflada się wysuwa.
To może być?
To jest pust szarej wody. O. Patent na kapcie.
Na to nie wpadłam.
No to też jest miejsce na dzyń, dzyń. A jakby taki pomysł? Pomysł z takimi płytkimi półkami z rureczkami. O, a taki profil aluminiowy z, z frezem. No właśnie, tylko że tu się nie mieści takie coś. W temacie przechowywania tu jest opcja taka, że na tej części jest taka zabudowa. Podejrzewam, że montowana w tej szynie. Tu jest jakiś szafeczka, półeczka. Taki pomysł, aby pod ławką zrobić sobie szufladę. No ale to musi być ławka. O coś takiego, Kuba. Takie o.
Ja.
Wypożyczalnia, która pożyczyła nam jakby eksponat, który chcemy pokazać.
Wydaje mi się, że to będzie dobry moment, aby zakończyć ten odcinek. Nie wiem wprawdzie, ile tego odcinka będzie. Trochę inspiracji znaleźliśmy, jeśli chodzi o przechowywanie rzeczy w samochodzie, w drodze i tak dalej. Natomiast żadnych ruchomych stolików, kilka fajnych oświetleń wam pokazaliśmy.
Mhm.
Znaleźliśmy kilka kamperów, które nam się podobały. A zawsze to jakiś pomysł. Bardzo mało jest campervanów, w związku z czym też mało jest w czym wybierać, żeby sobie porównywać.
Ale to może jest pomysł, dlaczego trzeba by było pojechać na targi w Poznaniu. Może tam będzie tego więcej.
Także zastanawiamy się i myślę, że może się to kiedyś stanie. Nie wiem, czy się stanie w tym roku. I co? I co? I co? I co? I tyle.
<laughs> Na razie, hej.
Pa.